Dzisiaj czternastego października otwieramy nowy sklep na mapie Krakowa, Aleja Pokoju siedemdziesiąt osiem. Serdecznie zapraszamy. Jest to nowy sklep w nieco nowej odsłonie. Jak Państwo widać, staraliśmy się, aby przygotować go dla Państwa w jak najlepszy sposób. W dniu dzisiejszym czeka na Państwa wiele atrakcji, degustacji, konkursów, animacji dla dzieci. Przygotowane są wszelkiego rodzaju różne nagrody, te większe, te mniejsze. Dodatkowo przygotowaliśmy dla Państwa atrakcyjną ofertę cenową, gazetkę promocyjną w cenach niespotykanych aktualnie na krakowskim rynku. Wyjątkowość tego sklepu polega na tym, iż mamy produkty najwyższej jakości, działy świeże, działy warzyw, działy, dział owoców, dział piekarniczy, cukierniczy, dział wędliniarski to są działy, na których nam najbardziej zależy. Jakość to jest coś, na co, na co stawiamy najbardziej. Serdecznie Państwa zapraszamy.